Cześć, to Ogrodnik dla Zabawy. Dzisiejszy odcinek będzie o geranium. O geranium angince, cytrynce, czyli o tak podstawowej roślinie jak ta, ale nie tylko. Unboxing, który za chwilę zrobimy, to jest Centrum Ogrodnicze Zielonym do Góry. W tej paczce mam trzy odmiany, inne odmiany geranium. Między innymi takie o zapachu coli, o zapachu mięty i o jeszcze jakimś zapachu, zaraz zobaczymy. Paczka przyszła do mnie bardzo szybko, bo zamówiłem 2 dni temu, paczkę mam już u siebie, ładnie zapakowane, kurier przyniósł mi pod drzwi, wiem, że nie leżała w jakimś paczkomacie za długo, więc cieszę się, szybko przyszła, zobaczymy, co jest w środku. Jak widzicie, pakowanie jest wyjątkowo ciekawe. Są tam plastikowe takie pojemniki i wypełniacz. Zobaczymy, co tam w środku jest. Jest tutaj jeszcze karteczka i same wypełniacze. Zamówiłem 3 różne rośliny. Widzę, że są 4 doniczki, więc zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Będę musiał to jakoś poogarniać, co jest co, ponieważ nie mam, a nie, są napisy, przepraszam. Chciałem powiedzieć, że nie ma znaczników, ale są. To jest, napiszę Wam. W każdym razie to ma być o zapachu coli. Ten jeden. Ładna sadzonka, niepołamana. Widzę, że zdrewniała już tutaj jest łodyga, ale bardzo ładna. Jak widać, ziemi nie ma za dużo wysypanej. Druga, która też ciekawie pachnie. Ta nie ma tabliczki, więc postawię ją obok tej, żebym wiedział, z której paczki była. Ojej, ta jeszcze, jeszcze lepiej pachnie. I ta też. Dobrze, schowam opakowanie i zaraz zobaczymy, co to jest. Ta też nie jest opisana. Zobaczcie, co to jest. Ja w międzyczasie zrobię zdjęcia, ponieważ z przyczyn technicznych musiałem oczywiście tą paczkę otworzyć dzisiaj, ale nie mogę nagrać całego odcinka dzisiaj, ponieważ no, muszę załatwić inne sprawy, więc to jest wstęp do całego odcinka i nagram go jutro, czy tam za parę dni nagram resztę i te wszystkie rośliny w międzyczasie wstawię Wam zbliżenia, żebyście zobaczyli, co tu jest. Tutaj jeden kawałeczek jest odłamany, ale to jest no mało istotne.
Wszystkie te geranium, bo to są wszystko geranium, mają liście, no powiedzmy, że podobne, ale jednak różniące się między sobą, więc na tych zbliżeniach mam nadzieję, że wszystko zobaczycie. No niestety nie wiem, co to jest, ale pokażę Wam też tabliczkę. Zobaczymy, jak to określić. Tutaj jest kwitnący egzemplarz, ta sadzonka ma już tutaj kwiatki. Jeszcze odwinę te. Dobrze, i teraz jeśli miałbym podsumować unboxing, bo właśnie po to to nagrywanie na szybko jest dzisiaj, żeby zobaczyć, jak te rośliny przyszły i żeby je uwolnić z tego pudełka, żeby ewentualnie je podlać, chociaż nie będę ich podlewał, bo są fajnie nawodnione, więc nie będę ich podlewał, ale zawsze trzeba wyjąć jak najszybciej rośliny, bo być może, że ziemia się obsypała, że korzenie są w powietrzu, że może trochę przemarzły, więc jak najszybciej należy wyjąć je z takiego opakowania, dlatego ten odcinek właśnie w takiej formie będzie nagrany. I teraz jeśli mam podsumować unboxing, uważam, że jest to bardzo dobre centrum ogrodnicze, ponieważ zapakowane rośliny były bardzo dobrze, transport odbywał się bardzo szybko i bezproblemowo. Zaznaczyłem, żeby kurier przyniósł mi do domu, w związku z tym mam, znaczy do biura i mam to pod drzwiami leżała paczka, w związku z tym fajnie, bo wiedziałem, że nie jeździły w samochodzie, nie leżały, bo też rano przyjechała ta paczka. Więc podsumowując, na pewno bardzo dobry zakup. Centrum Ogrodnicze Zielonym do Góry, mimo iż pierwszy raz robiłem tam zakupy, polecam. Dobre, dobre jest. W następnej części spróbuję poogarniać to wszystko, pokażę Wam inne geranium, bo teraz nie chciałem tutaj ustawiać, bo nie wiedziałem, co będzie w paczce, więc dlatego jest tylko jedno. Pokażę Wam inne geranium, przesadzimy też z podłoża ziemnego geranium do podłoża ziemnego. Zobaczymy, co z nimi zrobimy, może też przesadzimy. Jeszcze nie wiem, nie mam na to koncepcji. Dalszy ciąg tego filmu będzie za chwilę. Dzięki. Cześć, witam Was w drugiej części filmu o geranium, czyli pelargonii pachnącej. Wszystkiego najlepszego w nowym roku 2024. Mam nadzieję, że będzie tak samo dobry jak 23, a może i lepszy. Ale wracając do filmu. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam 4 rośliny, mówiąc, że zamówiłem 3. Zweryfikowałem to, rzeczywiście zamówiłem 4 rośliny. I te 4 rośliny mają różne zapachy i różny wygląd. Teraz szybko o nich powiem, ponieważ chcę jak najszybciej przejść do cytrynek, które koniecznie trzeba pociąć, poprzesadzać, żeby ładnie wyglądały. Zaraz Wam wszystko opowiem, ale jeszcze szybko o tych roślinkach, które zamówiłem. Więc to jest geranium o zapachu coli i wiem to, bo jest tabliczka i rzeczywiście pachnie podobnie do coli. Liście ma zbliżone do popularnej pelargonii.
Tutaj już nie mam karteczki, więc on pachnie bardzo ładnie. Liście podobne są do geranium tego cytrynki, ale nie mają takich mocnych wcięć jak te geranium cytrynka. Kolejny to jest, niby jest tabliczka, ale nie jest napisane dokładnie co to jest, tylko jest ogólnie opisane. Pachnie bardzo ładnie, liście ma podobne do pelargonii. No i wygląda tak, ma przyrosty przez te 3 tygodnie, bo ostatni odcinek był 3 tygodnie temu nagrywany, ten pierwsza część, więc jakieś duże przyrosty tutaj się pojawiły. Będę musiał uważać na to i sprawdzać, co się dzieje. I ostatni, ten ma liście prawie że identyczne do cytrynki, tylko ma białą obwódkę. I też pachnie bardzo ładnie. Wszystkie te 4 rośliny pachną bardzo ładnie. Muszę zweryfikować dokładnie, która jest która, żebym wiedział, jak je opisywać w momencie, kiedy bym chciał je rozmnażać. Na razie nie planuję tego robić, ponieważ mam bardzo dużo innej pracy w studio, którą muszę zrobić i chcę to zrobić z Wami, ponieważ no, wtedy najwięcej mogę Wam przekazać. Ale dzisiaj wrócimy do cytrynki. Chcę Wam pokazać roślinę mateczną, z której mam wszystkie swoje geranium. I chcę pokazać ją z kilku powodów. To jest roślina mateczna. Ona rośnie w ziemi, w ziemi uniwersalnej, bo ja nie przesadzałem tej rośliny, to jest roślina sadzona bardzo dawno temu i z niej pobieram wszystkie sadzonki. Jak widzicie, tutaj jest całkiem nieźle rozgałęziona, ale tu już idzie takie coś brzydkiego. Mówię brzydkiego, dlatego że pod ciężarem dużych liści będzie się to obwieszało po prostu w dół, trzeba to przywiązywać, robić różne cyrki, więc lepiej to uciąć, ukorzenić, zaraz Wam pokażę jak, i roślina wtedy rozgałęzi się, ale będzie utwardzała sobie łodygę, w związku z tym będzie coraz gęstsza, coraz ładniejsza. I warto to zrobić. Chciałem Wam pokazać też tą roślinę, ponieważ w momencie, kiedy przesuszy się geranium, te dolne liście, zobaczcie, co się z nimi dzieje i specjalnie ich nie odrywałem, są brązowe. Brązowe po prostu uschnięte, więc geranium lubi mieć wilgotno, nie lubi mieć jakoś tam super mokro jak większość roślin, ale lubi mieć wilgoć. W związku z tym dbajcie o to, że szczególnie jak macie w ziemi, a nie w hydroponice, żeby nie przesychało podłoże. Tutaj mam zestaw geranium, który jest z hydroponiki. Pokażę Wam jedno. To jest kilka sadzonek, wszystkie są z tej rośliny. Jest kilka sadzonek ukorzenionych w leczuzie i w zwykłej doniczce produkcyjnej. No, ja ich jeszcze nie ciąłem, widać, że jest ta roślina gęsta, ładna. Nie ma tych żółtych liści na dole, tych brązowych, suchych. Nigdzie tutaj ich nie ma, no może coś tutaj znalazłbym na siłę. Ale generalnie trzeba utrzymywać poziom wody, geranium rośnie pięknie.
Dotykanie geranium, ruszanie geranium powoduje, że w całym pomieszczeniu pachnie pięknym cytrynowym zapachem. No i to jest fajne. <laughs> Dobrze, ale przejdźmy do tego, co zrobić, żeby tak rosły rośliny, bo normalnie, jeżeli ukorzenicie i zostawicie geranium, no to wygląda tak. I to już ładne nie jest. Widać, że pod ciężarem już się przechyliło w bok. Tutaj próbuję się wyprostować, ale łodygi idą w bok. No jest to duży problem, ponieważ rośliny rosnące w hydroponice mają olbrzymie liście. To jest to geranium, które pokazywałem Wam wtedy. Musiałem dać tutaj patyczek, ponieważ ono jest jeszcze większe. Liście, zobaczcie, to są liście naprawdę duże. I po prostu mimo iż ma grubą łodygę, to jest i tak kibotliwy, więc zaraz będziemy robić z nim porządek, żeby się tak nie kiwał. Jeszcze mam tu jedno, które wziąłem też z hydroponiki. To też ma spore liście, ale nie tak duże jak to. Łodyga też jest cieńsza i to w miarę stoi, <laughs> w miarę się utrzymuje. Ale żeby było ładnie, trzeba je po prostu podcinać i ono wtedy ładnie się ukorzenia i ładnie się rozgałęzia. Spróbuję zrobić to wszystko teraz z Wami i spróbuję to przesadzić do doniczki hydroponicznej, takiej troszkę większej. I tutaj myślę, że zmieści mi się około 5 sadzonek. Te 5 sadzonek pozyskam z tych roślin z hydroponiki, ponieważ roślina mateczna, myślę, że na razie ją zostawię, ponieważ no, te mi bardziej przeszkadzają w hydroponice. Jak one rosną na takiej tacy, to te liście po prostu i zasłaniają innym roślinom światło i po prostu zaczynają się oszukiwać i przewracać. Teraz przygotowując się do tego odcinka też mi jeden z nich położył się, wysypała się leczuza. Tak to jest. Dobrze, więc zaczniemy od leczuzy, którą wsypię w pustą doniczkę, doniczkę wielorazowego użytku, więc to jest też fajne, że te doniczki i te podłoża są wielorazowego użytku. Jeżeli używacie leczuzy, którą jest podłożem uniwersalnym, bo można równie dobrze wsadzić roślinę, która jest wyjęta z doniczki, gdzie jest ziemia, wsadzić większą doniczkę z leczuzą, obsypując trochę ziemi i to wszystko pięknie rośnie. I mam takie rośliny, ale teraz ich nie będę wyciągał. Mam takie rośliny, pokażę Wam kiedyś, w ogóle planuję tutaj zrobić taki przegląd tego studia, żebyście zobaczyli, ile tu jest roślin. Niektóre są bardzo ciekawe, niektóre może troszkę mniej, ale chciałbym Wam pokazać, bo to jest ciekawe, jak one rosną. No i koniecznie w tym roku obiecuję Wam, że poprawię się, jeśli chodzi o mówienie o nawozach i pożywkach, bo miałem teraz spotkania z bardzo Mądrymi i ciekawymi ludźmi, którzy powiedzieli mi, że w moich filmach jest wszystko mówione ogólnikowo. Mówię wam, stosujcie to i to, bo jest dobre, nie mówię dlaczego. Więc teraz postanowiłem, że zrobię takie filmy typowo o pożywkach, typowo o nawozach, typowo o różnego rodzaju witaminach, enzymach, które pomagają nam w tym, żeby te rośliny tak rosły. I powiem, dlaczego są dobre, nie tylko dlatego, że ja je stosuję i róbcie tak, będziecie mieli takie efekty, tylko powiem, dlaczego właśnie to stosuję i czemu na przykład dodaję grzyby do tego, żeby mi lepiej rosło. Ale to w kolejnych odcinkach. Teraz wsypię tutaj leczuzę, wsypię na dno mniej więcej połowę doniczki, dlatego że przy ukorzenianiu rośliny będą dość wysoko wsadzone, więc połowę doniczki idzie leczuzy. Mniej więcej połowę doniczki jest wsypane, tak dotąd jest. Wyjąłbym, ale wtedy będzie mi się sypało trochę, wysypywała ta leczuza, dlatego niech zostanie po prostu w osłonce. Sekator. Bez sekatora nic nie zrobimy. Zacznę od mniejszych roślin, czyli na przykład od tej. No, widzicie, jak to wszystko leci? Ta roślinka jest taka. Tutaj przystawię ją leczuzą. Zaraz będę coś próbował zrobić z tym. Tak jak każdą roślinę możemy to geranium pociąć w różny sposób. Możemy odciąć sam szczyt, możemy troszkę niżej. Ja będę chciał uciąć kilka węzłów naraz, czyli szczyt oraz raz, dwa, trzy, cztery, no może 5 węzłów. Ucinam pod tutaj piątym węzłem, gdzie węzły to jest to miejsce, gdzie z łodygi wychodzą liście. I teraz tak, jak to obciąłem, żeby mi się to dobrze ukorzeniało, ten liść przeszkadza, więc po prostu mogę go odciąć albo odłamać. Ja go odetnę. I ten liść też będzie troszkę mi przeszkadzał, więc to też odetnę. Taką sadzonkę przygotowuję sobie do wsadzenia do doniczki. W tej chwili mam już roślinę dużo mniejszą, więc nie będzie takiego problemu z bujaniem. Mogę ją jeszcze bardziej przyciąć, żeby ukorzenić kolejną część. Czyli utniemy tak i zostawimy dwa liście do ukorzenienia, ale to wsadzę do innej doniczki. W tej chwili już nie ma problemu z bujaniem się. Jest łatwo. Tutaj mi się złamał listek przy okazji. Dobrze. Tego odkładam. Wezmę teraz tą dużą, bo rzeczywiście ona się przewraca. I tutaj zrobimy dokładnie to samo, czyli powiedzmy 5 węzłów. Raz, dwa, trzy, cztery. No 4 mi pasuje, więc będzie 4.
I też listek, tutaj mały listek też ciach, nie jest potrzebny, ten też i to również. Taką sadzonkę wsadzimy tu. Mamy już dwie szczytowe i spróbujemy jeszcze tutaj jedną uzyskać. Te liście nisko możecie nie ucinać, ale jak wsadzicie to do ziemi, one i tak zgniją, i tak odpadną, a roślina będzie potrzebowała energii, żeby je odżywiać. Niepotrzebnie próbować odżywiać, bo ich nie odżywi, więc lepiej je po prostu wyciąć i już. Teraz jak widzicie, już roślinka jest dużo mniejsza. Ona i tak już jest skrzywiona przez to, że była ciężka, więc będzie średnio wyglądała, ale w przyszłości przesadzę ją do innej doniczki, może z tą drugą krzywą, którą za chwilę będziemy ciąć i może będzie im wtedy ładnie. Liście geranium, to jest też ciekawe, one mają wiele właściwości leczniczych i na przykład na zapalenie ucha są znakomite i to jest potwierdzone i moja żona twierdzi, że to działa, ponieważ kiedyś miała wielki ból ucha. Zwijamy to, wkładamy w ucho na chyba chwilę i ból ucha jakoś przestaje być dokuczliwy. I dodatkowo z tego można robić różnego rodzaju napary, jakieś herbatki, jakieś coś. Poczytajcie o tym, bo <clears throat> ja nie za bardzo to ogarniam i no nie chciałem po prostu się w to wkręcać. W każdym razie jest to roślina, która pięknie pachnie i to jest dla mnie największa zaleta tej rośliny. Naprawdę wyjątkowo pachnie. Zostaje mi do pocięcia jeszcze ten, który jest taki krzywy. Tutaj już nie liczę, bo po prostu mi tu pasuje, więc nie wiem, ile jest tych węzłów, niech se będzie ile chce. I to jest trzecia. I tutaj mam jeszcze jedną, którą też utnę i ten zostanie po prostu taki mały, ale dzięki temu rozrośnie się i będzie fajny, duży. Dobrze. I to jest czwarta. W sumie mamy cztery, no i dwie te śmieszne. To może te śmieszne też to wsadzimy, żeby było gęsto, fajnie. No liście niestety się plączą, więc trzeba ostrożnie z nimi, żeby je jakoś tam poukładać.
Na razie je po prostu wkładam tak, jakbym chciał, żeby wyglądały w doniczce, a później będę je na odpowiednią wysokość ustawiał. Zaraz Wam pokażę jak. Dobrze, jest. Siedzą w doniczce, więc teraz zasypuję to leczuzą od środka. Tak mi jest najwygodniej. I teraz te roślinki już są w miarę ustabilizowane, bo już część leczuzy tam wpadła, więc teraz ustawiam sobie je tak docelowo, jak będę chciał, żeby były, czyli wysokość też odpowiednia musi być. Widzicie, duże liście powodują, że one się będą przesuwały, wyrzucały, walczyły po prostu. Te, które są za nisko, trzeba po prostu podnieść wyżej. Dobrze, są na odpowiednią wysokość. Jeszcze trochę dosypię. No dobrze, to już. One są wsadzone. W miarę się wszystkie trzymają tak, jakbym chciał. Czyli mniej więcej są w tych miejscach, co bym chciał. No i teraz jak je podlewać i co zrobić, żeby one chciały teraz ruszyć, a nie od razu uschnąć. Więc żeby one chciały ruszyć, muszą mieć stałą wilgoć. To jest bardzo istotne, żebyśmy pilnowali, dlatego ta doniczka ma tutaj podziałkę i widzę dokładnie, ile jest pożywki. No ale też trzeba im dać odpowiednią pożywkę. I nie dajemy na dzień dobry od razu azotu, jakichś potasów, fosforów, które w pierwszej fazie wzrostu rośliny nie są do niczego jej potrzebne, a nawet mogą spowodować problem. O tych problemach będzie przy nawozach, dlaczego czasami nie wolno stosować nawozów w za dużych dawkach, kiedy przestać nawozić i kiedy zacząć nawozić. Ale to nie przeszkadza, żeby roślinie dać składniki, które pomogą jej we wzroście. Ja przygotowałem sobie, żeby nie było tylko reklamy, to zdejmę naklejkę, żebyście nie wiedzieli, co to za butelka, od jakiej wody. No, bo nie mogę reklamować takich rzeczy. <laughs> Dobrze. Zwykła butelka wody kranowej, która jest odstana w temperaturze pokojowej, to jest bardzo istotne. Odstana też, czyli to, co miało z niej uciec, uciekło i woda jest przygotowana do tego, żeby roślinę nią podlać. Ale żeby dać roślinie więcej szans i więcej pomocy, dam, co to jest? Rootbastic. Rootbastic. Rootbastic jest fajnym preparatem, który nieraz stosuję i Wam go chcę polecić, bo jest fajny. Jejku, jakiś jestem nieogarnięty w tym nowym roku. <laughs> Za dużo mam tu roślin na biurku, ale no chciałem Wam wszystkie pokazać, dlatego tyle ich jest.
Muszę. Rootbastiku stosujemy bardzo niedużo. Tutaj mam 1,5 litra, więc zastosuję około 0,15 ml. Jeszcze ważna, bardzo ważna rzecz, którą koniecznie muszę Wam przypominać za każdym razem i sobie też przypominać, że przed nawożeniem, przed zastosowaniem jakiejkolwiek pożywki, nawozu, czegokolwiek, trzeba wstrząsnąć butelką. Dobrze wstrząsnąć, żeby wszystko, co ewentualnie na dno opadło, musi się zmieszać i stworzyć jednolitą ciecz. Mam strzykawkę, więc wiem dokładnie, ile podaję. I tego preparatu dajemy niedużo. Trochę trzeba poruszać butelką, żeby się wszystko rozpuściło, żeby była jednolita ciecz i podlewamy tym. Pierwsze podlanie to jest podlanie tych akurat roślinek podleję do połowy wskaźnika, który jest oznaczony jako optimum. Czyli to będzie na połowie optimum. Może coś będziecie widzieć, tak? No dobrze. Doszło do połowy i bardzo ważne teraz, żeby pilnować, żeby ta połowa tego wskaźnika była, bo wtedy geranium rośnie najlepiej i najładniej. Więc jeżeli to będziecie pilnować, to będzie wszystko dobrze i śmiem twierdzić, że to się uda i się ukorzenią. Mimo iż mamy środek zimy, ale geranium jest fajną rośliną i powinno się to bez problemu udać. Inne powędrują na tacę, a te w doniczkach gdzieś jeszcze powstawiam, bo zrobimy o nich jakiś inny odcinek. I teraz tak, do czego bym Was chciał zachęcić jeszcze, skoro jeszcze jesteście, jeszcze oglądacie, to będzie bonus. Będzie bonus taki, że każdy zestaw startowy, który zamówicie do połowy stycznia, umówmy się, do 15 stycznia, będzie ze zniżką 10%. Każdy zestaw startowy z leczuzą czy z keramzytem, z czym chcecie. Więc to polecam. I Rootbastic też będzie specjalna, obniżona cena też do 15 stycznia.
Więc zachęcam, jak chcecie wejść do sklepu, to bardzo proszę, tam są różne rzeczy, różne nawozy i można sobie wybrać naprawdę coś dla siebie, nie tylko do hydroponiki, bo wszystkie nawozy hydroponiczne, wszystkie odżywki, które Wam polecam na tym kanale, wszystko można stosować i do bigosu, i do leczuzy, i do hydroponiki, i do kokosu, i do wełny, do czymkolwiek sobie chcecie uprawiać rośliny. Więc czy to są odżywki, czy to są nawozy, śmiało możecie ze sklepu gardener-shop.pl wybrać sobie coś dla siebie, żeby ładnie rosło. Jeśli chodzi o geranium, oczywiście pokażę Wam, czy się ukorzeniło, jak się ukorzeniło, jak te rośliny się rozrosły. Zobaczymy. Tą mateczną pewnie też będę musiał pociąć, bo jak widzicie, już zaczyna rosnąć w górę i robi się to nieładne, więc coś z nią zrobić. A te nowe roślinki, które zakupiłem z Zielonym do Góry i śmiało Wam polecam, jeszcze wrócę do tego, że śmiało Wam polecam ten właśnie sklep internetowy, ponieważ zamówienie przyszło do mnie bardzo szybko. Wtedy było akurat, ja zamówiłem to 11 grudnia, przyszło do mnie chyba po 2 dniach. Były ciepłe dni, fajne dni, więc rośliny są idealne, nic nie przemarzło, bardzo ładnie zapakowane. Nie mogę złego słowa powiedzieć o Zielonym do Góry. Także bardzo Wam polecam. I na dzisiaj to wszystko. Jeżeli podobał Wam się odcinek, to bardzo proszę o kciuka w górę. Jeżeli możecie, to zasubskrybujcie kanał i weźcie dzwoneczek, kliknijcie, wtedy będziecie widzieli, kiedy są nowe odcinki. Bardzo chętnie wysłucham Waszych uwag odnośnie tego, co mówiłem i o geranium, i w ogóle, co mówię o filmach, bo warto, żebym mówił to, co chcecie usłyszeć, a nie później ja od kogoś się dowiaduję, że nie do końca wszystko mówię wyraźnie i dobrze. Także podsumowując, do 15 stycznia jest obniżka na ten Rootbastic i jest obniżka na zestawy startowe 10%. Taka promocja będzie do 15 stycznia. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Cześć, pa!